Mini MMA 7! Anter kontra Mickey! Tam już Anter się rozgrzewa. Jesteśmy na gali Mini MMA 7. Tutaj jest mistrz. Jak się pan czuje, że jest mistrzem?
Bo bardzo się cieszę, ale miesiąc, dwa już nie pocieszę się mistrzem.
Czemu?
<laughs> Nie wiem. Pewnie przegram z kimś.
Pewnie z Mikim. Ale ja widzowie, ja przegram z 10.
Uwaga! Czas teraz na chwilę rozgrzewki i pierwsza walka. I ostatnia. <laughs> Uwaga! Zawodnik walczący na gali Mini MMA zaczął na gali Mini MMA 2. I teraz wchodzi po raz kolejny na galę Mini MMA. Uwaga! Czy ma na razie jedną wygraną i trzy przegrane? Czy będzie czwarta? Uwaga! Anter!
Jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy.
Origami.
Dobra. Teraz.
Chuj, zapnij.
No, Natan, tu było słychać. No.
Co ty zrobiłeś?
Widzowie, zaraz wracamy. Uwaga! Rywalem Antera, były mistrz gali Mini MMA 4. Uwaga! Potężny zawodnik z Mini MMA 4.
Uwaga.
Stoi już za 20 sekund. 20.
Tutaj
Były mistrz.
były, powiedziałem mistrz.
Tym mistrzem to jest właśnie Natan. Proszę o włączenie już muzyki. Czas zacząć galę Mini MMA 7!
Czekajcie, widzowie.
Gotowy, Anter!
Czekaj, przywalę sobie na.
Boże, Anter. Dobra.
Dobra, w tamtym narożniku jest!
Anter!
A w tym narożniku? Były mistrz gali Mini MMA!
Miki!
Gotowy, Anter?
Gotowy, Anter? Nie za bardzo, ale... Gotowy? No niech będzie, że gotowy. Gotowy, Miki? Tak. Tak.
Okej, start.
Tak, no.
O kur, ale kopniak w dupę. Oho, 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 zaczyna się. No, no, super, super, super. Ale walka ostra. Te kopniaki lecą. Takie lecą. Oho, Miki. Tutaj zaczyna już. Okej, tutaj walka potężna. Ostra. Co jest, Anter? Polepszyłeś się, widzę. Oho, oho, leżą, leżą. Leżą. Leżą, leżą. Może Anter odklepać. Ale nie za bardzo. Oho. Oho. Start. Kolej. O, ale kopniak potężny. Okej, okej. Okej, okej. Oho, oho. Prawie mordkę dostał. Oho. Zmęczony widzisz, Anter?
Teraz koniec pierwszej rundy.
No zaraz koniec pierwszej rundy. Poza ringiem, halo!
Rundy.
Pierwszy koniec pierwszej połowy.
Cięcie.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Ja zmęczony, nie wiedziałem, że tak Anter się przygotuje.
<laughs> No.
No, będzie fajna walka. Teraz idź do Antera.
Jak się czujesz po <laughs> pyskiem <laughs> uderzeniu takiego kopniaka dostałeś mordę?
Powiem wam jedno. Dostałem dwa razy w kutasa.
<laughs> Co?
Tamta dwójka.
Nie było widzieć na kamerze. Nie ma.
Czy jedni tamci tacy kibice mnie stresują.
Nie było, nie ma dowodu. Tu, tam, tam, tu, tu.
No. Nie przybliżaj, bo będę miał prawa. Dobra.
To widzimy się na drugiej rundzie.
Walczymy, druga runda.
Jesteście gotowi na drugą rundę.
Masz małą gumkę?
Tu.
No to weź ją.
Dobra. O, widzowie. Zaczyna się. Anter kontra Miki. Start!
Boże. Oho, ho, ho, ale bitka. Pu, pu. Ole skurdzicy dostał, nie będę mówił. Skurdzicy dostał Miki, jak nie wiem.
Czemu przeklinasz?
Skurdzicy to nie jest przekleństwo. O, ale dostał Anter. O, oho, oho. Ale dostał. Ale dostał.
No nie ma, nie dotykam ci nawet już.
Odklepał. Wygrana Miki. Miki wygrana. Jak się czujesz przed wygraną?
Fajny druga runda. Udało się. Druga runda.
No.
Czwarta wygrana.
Wygrana. Jak się czujesz w przegranej, Anter?
No. Tak sobie.
Tak sobie. No jest ta ostatnia przegrana, już odpada z mini MMA.
Dziękuję za oglądanie. Widzimy się na kolejnych galach.
Narka.